Jak przygotować skórę do wykonania tatuażu?
Najlepiej tydzień przed wykonaniem tatuażu miejsce, gdzie ma być zrobiony, smarować jakimś kremem nawilżającym, żeby skóra była jędrna, dobrze nawilżona, żeby się nie targała podczas tatuowania i unikać solarium, słońca, opalania skóry w miejscu, gdzie ma być tatuaż, bo później nie da się po prostu tatuować po takiej skórze.
Czy każdy z nas może wykonać tatuaż?
Nie każdy. Jeżeli lekarz zalecił, że są jakieś problemy skórne, typu łuszczyca, jakieś alergie, najlepiej wtedy zrezygnować z robienia tatuażu. No chyba że lekarz zezwoli na taki zabieg, wtedy można.
Jak wygląda gojenie i pielęgnacja skóry po wykonaniu tatuażu?
Tatuaż goi się w granicach od 3 do 4 tygodni. To jest taki najbardziej newralgiczny czas. Używamy specjalnych spray, kremów dedykowanych do gojenia się tatuaży. Unikać kąpania się w jakichś jeziorach, basenach, rzekach, żeby nie rozmoczyć świeżego tatuażu. Unikamy słońca, żeby też nie opalić, bo tatuaż blednie od słońca, tak jak ubranie.
Jak dbać o nowy tatuaż?
Nawilżać przede wszystkim. I tak jak wcześniej wspomniałam, są specjalne spreje do gojenia się tatuażu. Smarujemy to przez okres 3 do 4 tygodni. Później jak wychodzimy na słońce, gdy tatuaż już jest zagojony, używamy kremów z filtrem, minimum 50. Na tatuaż, wtedy tatuaż długie lata zostaje taki, jak ma być.